Ale lakier ciężko schodzi. Chciałem to opalić w taki inny sposób. Później stwierdziłem, że spalę ten lakier. A na końcu jak zobaczyłem, jak to wygląda, to stwierdziłem, że to wygląda takie wyjęte z pożaru i to, że będzie lepiej wyglądało niż takie, jak chciałem zrobić. Także zmieniamy chyba koncepcję. Nie tylko dlatego, że to ciężko idzie, ale no efekt mnie się podoba. Efekt miał być taki jak tutaj, takie lekko podpalone, a wyjdzie, że no wyciągnięte z ogniska, tu coś tego. Rozumiecie, o co chodzi chyba. Kto teraz zrozumie, co artysta miał na myśli? Ta strona bardziej się jarała. Pożar był od tej strony, to ma całą historię, którą mam teraz w głowie, ale nie wiem, czy to rozumiecie. Pewnie większość z was powie ble po prostu. Ja to zrobiłbym inaczej. Ja bym to pomalował, ja bym to wyszlifował. Ja bym w ogóle tego nie robił. Tak, wiem. Tacy są właśnie ludzie. Nie, że mnie to boli, ja po prostu wiem, jaka jest natura ludzka. Przekonałem się o tym wiele razy. A ta maszyna do szycia, zmieniająca się magicznie w lampkę, tylko za chwilę pokażę, że miałem rację. Wejdźcie w komentarze, zobaczcie. Zapraszamy. Nie, ona nie jest na sprzedaż. Nie, nie wszystko jest na sprzedaż. No i dobra, prawie gotowe. Na końcu troszeczkę zapachu, najładniejszego warsztatowego zapachu. I ona się będzie też świeciała przez to. Świeciła, świeciała, różne rzeczy będzie robiła. O, i będzie pachniała. Będzie też pięknym mebelkiem. Może nie szafeczką, ale mebelkiem. Zobaczcie, jak się świeci. A co będziemy robić jutro? Znowu będziemy podbijać świat. Muszczku. Pilnik młotek przydał się setny raz, a mówiliście, że on odpadnie, bo wibracje, takie sytuacje. Działa. To też działa. To też działa. Wszystko tu działa. Hejtery, uspokójcie się. Skończone. Zaraz trafi to do domu. Tutaj tylko powiesiłem sobie do pięknych zdjęć. Będzie świeciała sobie w ciemnościach, oświetlając drogę jak latarnia. No dobra, małe sprostowanie. To nie ja wymyśliłem historię z ogniem. Przyszła i a nagrałeś? A nagrałeś, że to ja? No dobra, to ona wymyśliła z tym ogniem.
Fajne pomysły to sobie przypisać.
Ratowane z ognia. Pozdrawiamy z Caroliną.
Ładniutkie.
Po co ci kapusta, kiedy takie usta? Jeżeli znalazłeś sposób, by robić to, co lubisz, życie jest piękne.